Szeptałaś do mnie, to szeptałaś licy. Nie zrobię.
Ja i mój tata do jedynki.
A może jakieś proszę? No?
Młodzi. Nigdy się nie nauczą.
A słyszeliście o 420? <laughs>
To ten, co chciał karierę zrobić?
Tak.
Proszę.
No, no. Ten to dopiero zdesperowany był, nie?
Pomóżcie mi.
A, dał wszystko, co miał. A i tak gówno z tego.
Ach, ci artyści.
On jest chory. Potrzebuje pomocy.
Tak, nie. Wam też zapłacił?
Nie tylko zapłacił.
Proszę was. Oddam wszystko.
Ach, dobra. Kasę ma.
Nie.
Znajomości?
Nie.
No to w takiej sytuacji chyba ja mogę pomóc.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Tylko jedno. Mhm. Tylko jedno. Jedna zapłata, jedna osoba.
A co? Myślałeś, że to pójdzie tak łatwo?
Mówiłam dwie osoby, nie jedna.
A my mówimy jedna.
Nie dość, że kłótliwa, to jeszcze pyskata.
Mm. Lubię takie.
Nie zostawię go tam samego.
No to czego ty oczekujesz? Że się tak po prostu zgodzimy?
Nie ma nic za darmo. <laughs> I właśnie dla tej miny lubię swoją pracę. Brakuje jeszcze łez i idealny scenariusz na film.
Proszę was, zrozumcie mnie. Jeśli go opuszczę, nie będę miała do kogo wracać. Proszę, zrobię wszystko, tylko pozwólcie mi pójść. No, proszę, zarobię pieniądze, ukradnę, cokolwiek. Proszę, pozwólcie mi pójść. Proszę, oddam się cała.
Ej, dobra już! Dobra, koniec, wstawaj! To nie są święta. Krótka decyzja. Kto?
Tata.